Witamy Państwa w firmie Energy Gaz Polska. Jesteśmy właśnie w trakcie jazdy testowej autem po montażu e, instalacji gazowej. E, mianowicie w dniu dzisiejszym jest to Hyundai i trzydzieści z silnikiem jeden sześć G D I, czyli auto z bezpośrednim wtryskiem paliwa o mocy stu trzydziestu sześciu koni mechanicznych. Ten egzemplarz został wyprodukowany w dwa tysiące czternastym roku. Tutaj będziemy dzisiaj mówić o aucie z silnikiem jeden sześć G D I o symbolu G cztery F D. Jest to właśnie oznaczenie technologii bezpośredniego wtrysku we współczesny-, we współczesnych czasach w autach marki Kia oraz Hyundai. Wcześniej to było w autach Mitsubishi, no ale niestety do tamtych silników nie mieliśmy takiej dostępności instalacji, jak mamy właśnie do współczesnych silników G D I. Jeżeli chodzi o instalację tutaj zastosowaną, jest to znany już produkt B R C S D I w wersji dwa zero. Bardzo dobry produkt, jest to instalacja dedykowana, co jest bardzo ważne, konkretnie do danego kodu silnika. Także tutaj mamy wszystko, można powiedzieć, fabrycznie ustalone, robimy tylko drobne korekcje celem dostosowania instalacji indywidualnie do pojazdu, żeby to nie wyglądało na zasadzie, że coś tylko wgrywamy i to jedzie. Nie, każdy plik jest jeszcze dodatkowo sprawdzany, parametry auta są sprawdzane pod kątem jazdy w różnych obciążeniach. Oczywiście jest też próba drogowa, tak jak to miało miejsce przed chwilką. Teraz skupmy się na opowiedzeniu co nieco o tej instalacji. Tutaj w instalacji we wtrysku bezpośrednim mamy elementy zastosowane praktycznie dokładnie takie same jak przy wtrysku pośrednim, czyli mamy reduktor B R C Genius tysiąc dwieście, wtryskiwacze koloru niebieskiego, troszeczkę mniejsze są wtryskiwacze do auta z wtryskiem bezpośrednim niż do auta z wtryskiem pośrednim, ale to jest takie zastosowanie technologiczne. Mamy oczywiście filtr fazy ciekłej z elektrozaworem oraz filtr fazy lotnej. No i tutaj najważniejszą różnicą jest wiązka elektryczna oraz centrala sterująca, w tym przypadku jednostka S D I dwa zero. Jest to bardziej rozbudowany komputer z obsługą właśnie dodatkowych funkcji. Wracając do auta, e, auto spala około dziewięciu litrów benzyny. Tutaj mamy wersję z automatyczną skrzynią biegów, także to spalanie na pewno też będzie odrobinkę e, wyższe niż w wersji manualnej. E, gazu nam auto spali około dziesięć litrów, do tego doliczamy około półtora litra benzyny na każde sto kilometrów. To jest właśnie e, stosowane w technologii e, sekwencyjnego wtrysku gazu do auta z wtryskiem bezpośrednim celem ochrony wtryskiwaczy benzynowych znajdujących się w komorze spalania. Ta wartość jest dobierana przez producenta instalacji, jest to poparte testami, aby silnik zachował nam swoją świetną kondycję jak najdłużej. Takie uzyskane wartości spalania pozwolą na zaoszczędzenie około dwieście złotych na każdym przejechanym tysiącu kilometrów, także oszczędzamy nieomal połowę kosztów poniesionych na paliwo. Zbiornik w tym aucie udało się zastosować o pojemności pięćdziesięciu pięciu litrów brutto. Pozwoli on na przejechanie około czterystu pięćdziesięciu kilometrów na jednym tankowaniu. Myślę, że oczywiście w trasie ta wartość może ulec zwiększeniu, może być to nawet około pięciuset kilometrów.
Koszt zamontowania instalacji B R C S D I do auta czterocylindrowego jest to cztery tysiące sześćset złotych. W przypadku tego auta zwróci się to nam już po dwudziestu dwóch tysiącach kilometrów. Także jeżeli posiadacie Państwo, e, auto grupy Kia Hyundai z silnikiem G D I, zapraszamy do kontaktu, wycenimy i profesjonalnie zamontujemy instalację gazową. Dziękujemy i zapraszamy ponownie.